No siema, dzisiaj zgadywanie flag. Laos, Hiszpania, Irlandia, Belgia. Y, to był y, Panama? Nie. Aha. Czekaj, to był Tajwan, tutaj Ghana, tutaj mm, Iran. Nie, czy kurde, sorry. No dobra, jeszcze raz. Korea, y, Południowa Afryka, Cypr, Brazylia, Watykan, Łotwa, y, Kostaryka, Indie, Korea Północna, Filipiny, oj, Finlandia, Ukraina, Maroko, Bangladesz, y, Kuba, Norwegia, kurde, Islandia, sorry. Nowa Zelandia, Jordania, Meksyk, Izrael, Nepal, Angola, Białoruś, Kolumbia, Papua Nowa Gwinea, Wenezuela, ym, Libia, Pakistan i to był Irak. No, jest gites.